Siemanko, witamy w kolejnym odcinku.
Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie petardki Mefisto Manna New od Jorge.
W opakowaniu znajduje się 20 sztuk, trzeba za nie zapłacić około dyszki, no to zależy od sklepu oczywiście.
I od pory roku pewnie, no bo w sezonie mogą być one droższe, nie?
No. Klasa F3, którą możecie poczytać. Od 18 roku życia.
Jak to wygląda, jeżeli chodzi o nek?
25 metrów od petardy,
Nek 10 gramów na całe opakowanie, czyli pół grama na sztukę, nie?
czyli pół grama, nie łączy z alkoholem, to wiadomo.
Oczywiście certyfikat.
I producent pirotechnika Manna. Nie?
O proszę.
No. I
Tak się prezentuje petardka. No zobaczcie, no nie jest ona źle wykonana, chociaż jak widzicie tutaj trochę jakiegoś tam trochę widać, nie?
no ma napisane pół grama.
Ale
Certyfikat to już nie muszę mówić chyba.
ogólnie zobaczcie, jak wygląda opakowanie. Trochę jest urąbane, nie?
Ej, połowa tej petardy jest pusta. Nie, ona ma twardy korpus.
Patrz to. No pokaż widzom, pokaż.
No nie umiem pokazać, bo musiałbym rozerwać.
No widzicie, jak się wgniótł, nie? Tutaj jest już pusto.
To jest mniej więcej dotąd, gdzie pokazuję. Jest pusty ten karton, nie?
A patrzcie, jak jeszcze wygląda opakowanie, nie? Tak trochę, no, sypie się troszeczkę.
Wydaje się, że są dobrze uszczelnione, ale nie wiem, to może jest zasługa jednej petardy, nie? Że tak się stało.
No dokładnie. No ale fakt, że trochę sobie rączki przy tym pobrudziliśmy.
No i lecimy z odpalaniem. Lecimy, odpalamy trzy petardy. Najpierw luźno.
I zobaczymy. Ogólnie pozdrawiamy Kubę, który podesłał nam oto ten palniczek.
No, dziękujemy. Dawaj.
O kurde. Ej. Powiem ci, że troszkę się zdziwiłem.
Odpalaj to.
Ej, to nie jest jakieś gówno chyba, co?
Dawaj, dawaj.
Nie są złe, widzowie. Nie jest źle, nie jest źle, słuchajcie. Bo myślałem, że
Nie, ale naprawdę zaskoczyły mnie.
naprawdę to będzie jakiś shit, nie?
Teraz odpalamy w trawie, w takich tutaj chaszczach. Dawaj. <laughs>
Okej. Zobaczcie. Powiem wam, że myślałem, że to będzie rzeczywiście gorsze, ale się myliłem, bo na razie petardki wypadają nawet fajnie, nawet fajnie, no.
Fajnie, naprawdę, naprawdę fajnie.
Zobacz. Do buta taka dziurka, w miarę porównywalna do buta, nie?
No.
Ale też nie ma gipsu, tak? To też jest... To też spowodowało, że nie ma takiej wielkiej dziury. Teraz Mefisto kontra garneczek.
Prawie.
No ładnie, ładnie. Znaczy wiecie, no bez szaleństw, ale no trzeba przyznać, że jak na pół grama, to te petardki dają radę, naprawdę. Na garnku nie będziemy oceniać zniszczeń, bo i tak to dużo petard wsadzaliśmy pod niego, także to nie ma kompletnie sensu. Mefisto kontra taki piach. Zobaczymy. Wow. No, w piasku się posypało trochę.
Ładnie, no obsypało tutaj, nie? Trzeba przyznać, że coś tam zrobiło.
No, widzicie.
No też nie jest twardy ten piach, nie? Jakoś bardzo.
No tak, no ale fakt, że tam odrzuciło go jakoś w miarę fajnie.
No i lecimy Mefisto kontra woda. Oj, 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 nie zatonęło. No ale ładnie walnęło, naprawdę. Petardy nie toną i nadają się.
Petardka kontra plastikowa butelka. Ej, ta była mocniejsza teraz tej. Ej, masz ją pod nogami tą butelkę, czaisz, stary?
Gdzie to jest? Gdzie to jest?
Tam.
Ej, ja! Zobaczcie, no kurde. Jak plastik, jak się gruby plastik zaczął robić. Zrobił się taki gruby, zobacz. Ja.
Nie no, to jest po telefonach, ale pokaż uszkodzenia ten butelki.
No ładnie rozwaliło.
Kurde, ale ta petardka była silniejsza jeszcze od tamtej poprzedniej, co na garnku testowaliśmy.
No.
Także możemy stwierdzić, że są one po prostu inaczej, różnorodnie wybuchają po prostu.
Ładnie, ładnie, naprawdę.
I jedna jest mocniejsza, a druga silniejsza.
No nie aż tak, nie aż tak.
No nie aż tak, ale różnica na pewno była, bo słyszałem. Także teraz czas na podsumowanie tych petard.
I muszę powiedzieć, że petardy bardzo mi się spodobały.
To znaczy, może nie bardzo spodobały, ale bardzo zaskoczyły, tak?
Bardzo zaskoczyły, bo jak na pół grama są... O kur...
<laughs> No.
Są naprawdę bardzo fajne, podobają mi się jak na pół grama, ładne mają walnięcie, tylko że są za drogie. I to im trzeba odjąć.
Znaczy tak, kilka ładnych złotych w dół i byłyby już te petardki naprawdę godne polecenia, tak?
No. Tak.
Bo jak na pół grama są one silne, tak jak powiedziałeś,
Kurna, no głupi jestem.
<laughs> ale też różnie wybuchają. Jedna czasami ciszej, druga głośniej.
Także ja im daję takie 6 na 10.
Ja też im dam szósteczkę.
Bo są fajne, ale za drogie, nie?
No, bo teraz na rynku, wiesz, te wszystkie nowe petardki, co wychodzą, to też są one na pewno gorsze o trochę od nich.
Także od nas 6 na 10, napiszcie w komentarzu, ile wy dajecie tej petardzie. No i dziękujemy za oglądanie. Jeżeli się spodobało, zostawcie łapkę w górę. No i możecie...
Dokładnie, no i możecie tam strzelić jakiegoś tam suba, wiecie, dla motywacji, żebyśmy doszli do jakiejś fajnej liczby.
Dokładnie. No. No i siemanko.
Na razie, trzymajcie się.